Właśnie wstałem, bo jest pieskiem na spacer. Na, <clears throat> na spacer. <laughs> Na spacerze. Na spacer. No. Jakie widoki mamy z okna. Jak widać, dzisiaj za dużo nie widać, bo jest y, pochmurnie. O, to ptak się przykleił do szyby. Żartowałem. <laughs> Tak jest naklejony, żeby po prostu... I to wam pokażę, jak wstaniemy. Co tu się dzieje? Jaki, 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 jaki Coco Jumbo jest. Powiem jeszcze, że kiedyś tu przyjeżdżaliśmy kamperem właśnie w to miejsce. Zobaczymy, gdzie ten parking. Dzień dobry w kolejnym odcinku. Zobaczcie, jestem w czapce, bo jest zimno. Tak jak widzieliście na ostatnim filmie, żeśmy się pakowali. Trochę też zaspany jestem, bo jest rano. Też nie będę głośno mówił, bo tutaj jeszcze wszyscy śpią na kempingu. Tak jak na ostatnim odcinku widzieliście, pakowaliśmy się, no i dojechaliśmy, dojechaliśmy wczoraj, a już prawie żeśmy nic nie nagrywali, bo żeśmy byli zmęczeni, także yy, właśnie wstałem, bo jest pieskiem na spacer, na, <clears throat> na spacer, <laughs> na spacerze, na spacer, no może być i na spacer, nie? Ja to zawsze coś pomrydam, pokręcę, no ale to tak już jestem niestety, trochę nosem ciągam. Pogoda nie jest, nie jest zimna aż tak bardzo. Także pokażę wam, gdzie, gdzie żeśmy dojechali i jak żeśmy się zainstalowali. Także no mamy dzisiaj w planach jeszcze właśnie zaraz kawkę wypić i, i, i co? I jedziemy do Jakuszyc w Góry Izerskie, nasze ukochane. Tam będziemy dzisiaj chodzić parę godzin. Zobaczymy, <clears throat> zobaczymy jak to nam wyjdzie. A teraz pokażę wam, jak żeśmy się tutaj właśnie dzisiaj zainstalowali. Wczoraj, nie dzisiaj. <clears throat> Zobaczcie. E, już wam pokazuję. E, tak żeśmy sobie stanęli na parcelce, bo jesteśmy w Karpaczu. Karpacz e, Camp sześćdziesiąt sześć. Każdy zna ten kemping już, nie? Przyczepka, auto. Też jest fajnie tutaj, że mieliśmy szczęście, bo tu w niektórych, na, których, na niektórych parcelach, zobaczcie, jest yy, woda i też jest odpływ. Także można fajnie. Aha, jak już woda jest, to włączymy wodę. Niech nam, niech nam naleci. Niech nam naleci do zbiornika. Bo jak mówiłem, pokazywałem na którymś odcinku, że mamy tutaj ten zapór założony, że możemy sobie... Zobaczcie, o. Także woda już leci sobie. Pyk, pyk, tu mamy ten drugi wlewik. No to widzieliście już, nie? To można sobie ręcznie konewką wlać. A tu właśnie tym, no. Wężem. Także o, mamy tu podłączenie. Taki patent <laughs> najazd, zobaczcie. <laughs> Trochę nierówno, za trzy centymetry, cztery centymetry wystarczyło, jest tu super. No i sobie o, wlewamy wodę do, do przyczepki.
Aha, jeszcze fajna sprawa też właśnie tutaj. Ale patrzcie, jest ten. No. O, pokażę może odpływ wody. Także mogliśmy, mieliśmy szczęście, bo nie na każdej parceli to jest. Mieliśmy to szczęście, że mogliśmy się podłączyć o, z odpływem wody. Także wężykiem, cyk, cyk i nie musimy latać ze zbiornikiem wylewać, nie? Ale tutaj właśnie to, to jest, że nie na każdej parceli to jest. Tylko gdzie jest kran, to któraś parcela jest kran i zaraz zobaczymy, czy tu będzie odpływ. Zobaczcie, też jest odpływ tutaj. O. Jest tutaj odpływ. Nie, tutaj nie ma odpływu. Widzicie? Może pod kamieniem gdzieś, ale nie ma tutaj, nie? A, to ciekawy jestem naprawdę tego. Zobaczymy, czy tutaj będzie. Też jest podłączenie. A, tutaj widzicie, tu już jest. O, widzicie, tu już jest odpływ. Także fajnie, fajnie. No, ten kemping każdy już zna, bo tu już tyle było tutaj y, filmów kręconych, że każdy ten kemping już zna. No dzisiaj pogodę mamy jaką mamy. Także nie jest yy, słonecznie, ale mam nadzieję, że później będzie fajnie. Na widoki mamy. No, tutaj zobaczcie sobie. No nie widać za bardzo, bo jest mgła. Jest mgła, także tego nie widać, ale jest pięknie, uwierzcie mi. Jest pięknie. Podejdziemy bliżej może. No nie, nie będzie za bardzo widać. Zobaczcie, wszystko jest... Wszystko jest... Wszystko jest za... Za chmurami jeszcze. No tutaj, czekajcie, ta śnie... Aha, tam jest Śnieżka. To normalnie jak sobie yy, wczoraj przyjechaliśmy. Jest parę załóg już. Jak wczoraj przyjechaliśmy, to było widać Śnieżkę, także pięknie było. No, a my sobie tak stoimy. No, mieliśmy to szczęście, że, że sobie stanęliśmy na parcelce, gdzie jest e, woda i przy okazji odpływ. No, kemping jest bardzo fajny. Ja mówię tutaj, ten kemping znacie już. Nie będę chodził, pokazywał y, toalet, to, toalet, toalet, toalet <laughs> i prysznicy, bo to widzieliście to wszystko już na filmach. E, no a tak jest, tutaj można sobie naczynka pozmywać. Tu jest wejście właśnie do e, do sanitariatów, tylko tak pokażę, otworzę, że są i nie nagrywamy w środku. Taka mała ścianka wspinaczkowa dla dzieci, piaskownica, ogólnie plac zabaw. Fajne miejsce. Tu jest.
Co dalej? Aha, tam to namioty wojskowe. A może pokażę z tej strony, bo tak to nie widać będzie. Tam są namioty wojskowe, które też sobie można wynająć i zamieszkać w nich, ale to pewnie już teraz za zimno jest, chyba że ktoś ma jakieś ogrzewanko elektryczne albo olejowe. Także też fajna sprawa. No tutaj sobie na zewnątrz można posiedzieć. Taki hamaczek. Także jest fajnie, przyjemnie, naprawdę. Co tu jeszcze? Aha, tutaj mamy wejście do... Jak ktoś nie ma, czy pod namiot, pod namiot czy coś, to tu co możemy, zobaczcie, um, po prostu wejść i sobie możemy światełko tu zapalimy gdzieś, czy tu jest światełko? Zobaczymy zaraz. Tu jest, tu jest, tu jest, o. Zobaczcie, tu jest kuchnia taka. Także tu sobie można przyrządzić, bo jest lodóweczka, nawet są dwie lodóweczki. O, jest zlew, kuchenka mikrofalowa, jakiś ekspres do kawy, e, kucheneczka. Tu też jest taki zlewik, lodóweczka, kosze na śmieci. No, tutaj segregujemy. Ładnie, że trzeba segregować, cieszę się. No i tutaj sobie można sobie siąść, o, zobaczcie sobie, fajnie sobie odpocząć, zjeść. Fajne miejsce, naprawdę. A, zobaczcie, jak, się, jak już jemy, to jaki mamy widok z okna. <laughs> Nieźle, co? <laughs> Jakie widoki mamy z okna. Jak widać, za dużo nie widać, bo jest y, pochmurnie. No to ptak się przykleił do szyby. Żartowałem. <laughs> Tak jest naklejony, żeby po prostu odstraszać, żeby jak bo są duże okna, żeby jakiś ptak nie uderzył nam. Tak myślę bynajmniej, jak nie, nie mam racji, to proszę mi poprawić w komentarzu. Także pokażmy światełka, bo tu nikogo nie ma. Pyk, pyk, pyk. Idziemy kawałek dalej. No tutaj mamy jeszcze co? Aha, taki kominek na zewnątrz też fajny. Fajna sprawa. Tu pies pewnie na pizzę, można sobie pizzę upiec. Wejście do restauracji. Także fajnie, fajnie. Co dalej tutaj? Tędy przejdziemy? Uuu, chyba że potrawy.
Czekajcie, czekajcie. Nie, tam jest siatka, to nie przejdziemy tędy, dobra. Przejdziemy z powrotem. To co, za chwilę wam pokażę dalej. Aha, tam są takie jeszcze, jak to się nazywają, e, takie jakby wóz drzymały, czy coś takiego. Takie domki. O, z takim tarasikiem malutkim. One są na kołach. One też są, można sobie tu wynająć, zamieszkać w nich. No i jak ktoś nie ma e, przyczepy czy kampera, to też sobie może tak poradzić. Szachy. <laughs> Też fajna sprawa. Kiedyś grałem to na zewnątrz. Fajna zabawa. Co, lecimy dalej? No, tak jak mówiłem, tam są jeszcze domki, takie drewniane. One są dosyć ciekawe. Też jest sobie można wynająć ich. Też jakaś opcja jest, można sobie odpoczywać. Byliśmy w takim jednym domku kiedyś. To chyba w zeszłym roku było. Żeśmy sobie wynajęli. No także ciekawe, ciekawe. Fajny domek też jest, nie? Drewniany. Jak ktoś lubi takie klimaty, to jak najbardziej. Co dalej tutaj mamy? O, tutaj idziemy do... Pokażę wam, gdzie jest... Yy, gdzie można sobie rzucić szarą wodę. I gdzie można sobie kota zrzucić, jak to mówią. Taki punkt. No, na pewno już dużo ludzi tutaj to widziało. O, tu jest taki znaczek. Każdy rozpoznaje. Słupek, gdzie zrzucamy sobie kasetę. Nabieramy sobie świeżej wody. Także o, tutaj kasetkę zrzucamy. Nabieramy wody. I tutaj już najeżdżamy kamperkiem sobie i, i zrzucamy szarą wodę. Kosze na śmieci, no to ja mówię, to już takie rzeczy nie będę pokazywał, bo to już na tyle filmów widzieliście, że na pewno to, to znacie. Tutaj jakieś drewienko, beleczki, pewnie coś będzie budowane. Fajne, zobaczymy. Ogólnie fajnie to wszystko zabudowane, zobaczcie. Ja jestem ogólnie pasjonatem takich rzeczy, bo super, super. Takie budynki z bala tego grubego to jest coś pięknego, jak to mówią. No tu jest wyjazd z kempingu. Główna brama.
Te fajne widoczki, tylko mówię, że dzisiaj pogody nie ma na to wszystko, nie? No bo widoczki są ładne naprawdę. Pokażę jeszcze może z tej strony. Szkoda, że nie ma, że zachmurzone, bo na szczytach jest śnieg normalnie. To widać było wczoraj, jak przyjechaliśmy. I tu jest wejście główne do restauracji. To jest recepcja i restauracja. O, tutaj sobie można nakleić się. Jak ktoś ma chęć i ochotę przyjechać i się nakleić. My się też tu nakleimy. <laughs> A co? A czemu nie? Także fajnie, fajnie. No słuchajcie, wracamy do, do przyczepki. Yy, w takim krótkim obejściu poka pokazałem wam co nieco. Bo nie ukrywam, że jestem ciekawy już. <laughs> Zaraz zobaczę, czy to moja żona już kawę zrobiła. Pewnie zrobiła, znając moją żonę, ale zobaczymy zaraz. Teraz się będzie... Nie, chyba nie, może, może już ubrana jest, zaraz zobaczymy, czekajcie. Zaryzykujemy. Dzień dobry. O, czarny, czarny. <laughs> Witam mnie czarny, trochę mamy nieład, ale to wiadomo jak to w przyczepce. Kochanie, czy mi kawkę zrobiłaś? Przywitaj się.
Dzień dobry.
Moja Kasieńka żona, ukochana, najlepsza na świecie. Yy, a, kawka już jest, zobaczcie, kawka już jest. O, ale cudnie. Zaraz sobie śnia- kawkę pijemy. Jemy śniadanko, ogarniamy się i, i co? Lecimy na, yy, do Jakuszyc. Idę, idę jeszcze zakręcę wodę na zewnątrz, bo pokażę wam, o co chodzi. Yy, tutaj zobaczcie, ten wąż. Jest fajna sprawa, tylko kiedyś, a czy na kiedyś, w zeszłym roku latem byliśmy na, na Mazurze na kempingu i nam po prostu tak, żeśmy zostawili otwartego cały czas i nam strzelił. Strzelił nam, bo, bo no wiadomo, to ciśnienie, nie? To jest takie, o, nie wiem, z czego to jest, to takie, to nie jest yy, jakieś sztuczne tworzywo. Tak zakręcimy wodę, bo mamy już nalaną. O! I mamy. <laughs> No i fajnie, dobra, to ja będę gadał. O, oglądajcie nasz kanał. Jeżeli komuś się podoba, to są nasi znajomi, których też na pewno znacie. Dobra, słuchajcie, idę na kawę. Idę na kawę i, i ten, no, jak widzicie, moja żona wstała, to już nie muszę się martwić. Zobaczymy ją nieuczesaną. <laughs> Wstała, także pijemy kawkę. Kochanie, co? Tak pijemy kawkę teraz, nie? O, zobaczcie, jak ładnie moja żona łóżka zaścieliła. Ładnie tutaj, elegancko się łóżeczka. Czekajcie, zamknę drzwi. O, cieplutko tu jest. O, to światełko. Nastąpiła jasność, jak to mówią. Czekaj, czekaj, się buty zdejmę, bo nie lubię chodzić po przyczepce w butach.
Tutaj oblaku sobie zajada. A moja żona właśnie, bo tutaj mam taki łącznik, że się tu wysuwa. Tutaj jest dużo łóżko, ale tu się mało miejsca wtedy robi, wiecie co? I to wam pokażę, jak wstaniemy. Co tu się dzieje? Jaki, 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 jaki Coco Jumbo jest. Tu mój czarny Blakuś. Czarny, czarny je, e, sobie. Dobra, siadamy, pijemy kawkę. To trzymajcie się. My pijemy teraz kawkę. I, i ten, no, zajmę czapkę, bo jestem w środku już. I pijemy kawkę i co, jemy śniadanko, zbieramy się, jedziemy do Jakuszyc, do góry nasze ukochane Izerskie. Tam coś co nieco wam nagramy, tak żeby też was nie nudzić, nie? No, trzymajcie się, do później, hejo. No witajcie, słuchajcie, <clears throat> wybieramy się w góry, właśnie wyjeżdżamy, pakujemy się, wyjeżdżamy do Jakuszyc. Także cieplutko ubrani, zobaczcie, kurteczka, czapula, wszystko elegancko. <clears throat> Tak zobaczymy, no pogoda nie jest zła. Pogoda nie jest zła, bo nie jest cieplutko, nie jest zimno, dziś pięć sześć stopni ciepła. Zobaczymy, jak gdzie tam wyżej w górach, nie? Yy, tutaj wam pokażę zaraz już plecaczek przygotowany. Jakieś tam jedzonko jest, wszystko jest. <laughs> Zobaczymy, co to będzie się działo. Zobaczymy, to moja żona czy już gotowa jest. Tam właśnie kokosi, kokosi się. Kasiu, ty gotowa już jesteś? Blaki gotowy? A wyłącz wodę. Właśnie trzeba jeszcze pompkę wyłączyć, jak się wyjeżdża. Nie to, tam jest, tu masz pompkę. Tu wyłącz. A tam to włączyłaś, czy nie? I podaj mi pieska, pompkę, pokażę zaraz. Weź blaki, wyjdź. Przesuń się. Czarne. Przesuń się. O, tutaj jest właśnie plus minus. My pompkę wyłączamy, jak wyjeżdżamy zawsze. Podaj, Kasiu, tego pieska koło. Tam jest. No, damy mu. Po co ręcznik też?
Tak.
O ludko. Tak to właśnie jest. Dobra, bierzemy. O, pakujemy się. I wyjeżdżamy, wyjeżdżamy na parę godzin. Zobaczymy, co będzie się działo. Ubrani ciepło jesteśmy. Także o, sobie tutaj piesek będzie wygodniej jeździł. On tutaj jeździ z nami. Ja wam pokażę, jak to wygląda. Mamy ręcznik dla niego do wytarcia. Także, a zobaczcie, siedzi w bagażniku. Właśnie, hop. Pokaż się tutaj, połóż się. Tak, tak, pokaż się. Pokaż się. Pokaż się, gdzie jedziesz? Ej, kolego, jedziesz? Chcesz jechać? Powiedz, chcesz jechać czy nie? Jedziemy czy nie? Daj głos, jedziemy? Nie chcesz jechać? Powiedz, jedziemy, tak? Ej, jedziemy? Daj głos. On chyba <laughs> wystraszony. Tutaj czeka, piesiu, czeka, grzeczny, czeka, tak, tak. Zaraz pani przyjdzie, także spokojnie. Pakujemy się dalej.
A, obrożę muszę jeszcze jego wziąć. Obrożę musimy pieska wziąć też. Kasiu, weź podaj mi ten, no, tylko kluczyki od przyczepy. Czekaj, tutaj mamy wszystko powyłączane. Bombkę wyłączono. Ogrzewanie chodzi. Także moja żona się krząta jeszcze. Światełko wyłączamy. Mm. Także zobaczymy, jak to będzie. A kluczyk, zobaczymy do łazienki, czy wszystko mamy zakręcane. Kraniki zakręcane, nic nie cieknie, nic się nie leje. Elegancko, także wszystko w porządku. Otworzysz okno później tutaj, nie? Kasiu, jeszcze tak zostawisz drzwi otwarte, żeby się nagrzewało. Zobaczymy. Grzejemy się elektrycznie, bo... O! I tak i tak za prąd płacimy. Tutaj na parcelce to, że mamy prąd, jak to mówią, w cenie parceli. Także wykorzystujemy to, nie? Dobra, ja was tu nie będę przynudzał za mocno, bo tu piesio już się niecierpliwi. Tu masz obrożę, Blakuś, tu masz, połóż się. Połóż się, jedzie z nami, tak, jedzie piesek, jedzie, jedzie, nie denerwuje się piesek, tak, jedzie. No, słuchajcie, to co? Yy, my się na trasie, może troszeczkę zobaczymy, a już tam jakieś widoki pokażemy. Jak to będzie wszystko. Mam nadzieję, że pogoda będzie ładna. Mówię, ciepło jest, kurde, trochę dzisiaj niewyspany jestem, ale jakoś to będzie. No i trochę nosem ciągam. Zobaczcie, to jeszcze chmurka są, chmurki są, także może za dużo nie będzie widać. To co? To do później, nie? No widzicie, e, jaką trasę mamy piękną do Jakuszyc. Zobaczcie, jakie widoczki. Troszkę śniegu tak leży po bokach delikatnie, ale to mało, nie? Jeszcze. Ale zakręty są ładne, co? Trasa ładna. No my kochamy takie, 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 takie miejsca, takie lasy. Zobaczcie, jak tu pięknie jest. Zobaczcie, jak tu jest naprawdę ładnie. Droga kręta, piękny las świerkowy. Dojeżdżamy na miejsce, już właśnie tutaj taki parking zaraz będzie po prawej stronie. Tam się zatrzymamy i co, plecak i heja! <laughs> Ku przygodzie. A powiem jeszcze, że kiedyś tu przyjeżdżaliśmy kamperem właśnie w to miejsce. Zobaczymy, gdzie ten parking. O, co go nie ma? Nie, no jest, jest tam. Yy, przyjeżdżaliśmy kamperem tutaj chyba trzy, trzy, trzy razy, trzy lata z rzędu. I właśnie tutaj nocowaliśmy na dziko dwa, trzy dni i łaziliśmy po górach właśnie. Było super. Także tutaj na ten parking wjeżdżamy teraz.
Zobaczcie sobie, o tu wjeżdżamy. I tutaj ciśniemy zaraz yy, w góry połazić. Ale pięknie tu jest. Kurczę, normalnie już jestem szczęśliwy. <laughs> Już jestem szczęśliwy. O, tutaj stawaliśmy kamperem z tej strony, może pokażę. Tutaj stawaliśmy kamperem, właśnie tutaj stał kamper nasz trzy dni albo dwa dni i łaziliśmy po górach. No teraz przyjechaliśmy przyczepą, także przyczepa stała na kempingu, a my, a my po prostu, no my co? No jak co? No my idziemy, nie? Zapłacić za parking i, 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 i ciśniemy. Podejdź bliżej, bo, bo nie mam, nie mam dzisiaj, nie mam dzisiaj tego, no, nie wziąłem mikrofonu, także nie, może będziemy słychać dobrze. Tam musimy iść zapłacić za ten, no, za parking, nie? Także co, jedę zapłacić. Idę zapłacić i widzimy się już niedługo, nie? Dobra, do później.